It's the most exciting thing you can do in life.
To najbardziej ekscytująca rzecz, którą możesz zrobić w życiu.
<laughs> A little scary at times,
Czasami trochę przeraża, ale daje satysfakcję.
but it's rewarding.
Jest coś wyjątkowego w tym, kiedy mkniesz przez ulicę w wozie strażackim.
But there's something about flying down the road, you know, in a fire truck that kids dream of, and it's, it's all true.
Zupełnie tak, jak marzyłeś za dzieciaka. Mówię szczerze.
I loved being a firefighter.
Uwielbiałem być strażakiem. To ogromna satysfakcja, kiedy pomagasz ludziom wtedy, kiedy potrzebują tego najbardziej.
It's great satisfaction when you, when you help people in their greatest times of need. So this is a scrapbook that, uh, my children had put together for me.
To jest album z wycinkami, które moje dzieci przygotowały dla mnie.
Uh, the local paper did a story on people working through the holidays, leaving our families at home.
Lokalna gazeta napisała artykuł o ludziach, którzy pracują w święta, zostawiając swoje rodziny w domu. To jest fotografia pożaru przy Clay Street.
This is a photograph of a fire at Clay Street.
The kids were little and I'm, you know, praying it's gonna be a quiet night.
Nasze dzieci były jeszcze małe i modliłam się, żeby to była spokojna noc.
I go to sleep and, you know, hope that he comes through the door in the morning, only to find out that there had been a three-alarm fire and that he was in a blazing inferno on a third floor.
Chodziłam spać, mając nadzieję, że rano wejdzie z powrotem do domu, a dowiedziałam się, że mieli w nocy poważny pożar i że był w piekielnych warunkach na trzecim piętrze.
Fire is all throughout the building, including the basement here and in the attic.
Ogień objął cały budynek, w tym piwnicę i poddasze.
The second floor tenant came to us and said, the guy on the third floor is still up there.
Lokator z drugiego piętra przyszedł do nas i powiedział: facet na trzecim piętrze wciąż jest w mieszkaniu.
Let's see if we can get in there. We got to the third floor.
Zobaczmy, czy uda nam się tam dostać.
Uh, we broke in two doors.
Dotarliśmy na trzecie piętro.
And I went left and I crawled into a side bedroom.
Wyłamaliśmy dwoje drzwi i poszedłem w lewo.
And it was one of the only rooms in the whole house that didn't have any fire in it.
Wczołgałem się do bocznej sypialni. I był to jeden z niewielu pokoi w całym mieszkaniu, w którym nie było żadnego ognia.
And I crawled right into this guy. He was curled up on the floor.
Wczołgałem się prosto do tego faceta. Był zwinięty w kłębek na podłodze, więc złapałem go, wyciągnąłem go przez kuchnię.
So I grabbed him. I dragged him out through the kitchen. I was yelling for Bob.
Krzyczałem do Boba.
I said, Bob, I got him. Let's get out of here.
Powiedziałem: Bob, mam go, wynośmy się stąd. To jest efekt końcowy.
This is the aftermath. This is the photograph that was in the paper the next day.
A to jest fotografia, która była w gazecie następnego dnia. Dzisiaj facet chodzi cały i zdrowy, tylko dlatego, że po prostu wykonywałem swoją pracę.
There's a guy walking around today because of being able to do our job. So I worked there for almost twenty-four years.
Pracowałem tam więc przez prawie dwadzieścia cztery lata, ale myślałem już nad zakończeniem kariery.
But I could see the end of my career. I had three or four years to go to retirement anyway.
Miałem za trzy lub cztery lata i tak przejść na emeryturę, więc pomyślałem, że to idealny czas dla mnie, aby się rozwijać, zacząć awansować.
So I figured this was the perfect time for me to progress through the ranks.
Wyjechaliśmy na wspaniałe wakacje w Maine.
We went away on this great vacation up in Maine, and a week later I was at home and I got a phone call from my doctor.
Tydzień później byłem w domu i dostałem telefon od mojego lekarza. Powiedział: Paul, mam przed oczami twoje wyniki badań krwi i twoje P S A jest podwyższone, nieznacznie więcej niż w twoich poprzednich badaniach.
And she said, Paul, I'm looking over the results of your blood work and your P S A is like slightly elevated from past exams.
Could be nothing.
To może być niegroźne, ale powinieneś to sprawdzić.
You might want to get that checked.
Just a month after coming back from vacation.
Miesiąc po powrocie z wakacji nie spodziewaliśmy się niczego innego niż tak, to nic groźnego.
And we just didn't expect anything other than, yeah, it's nothing, 'cause Paul was so healthy, such a strong firefighter, was always working out in the gym.
Ponieważ Paul był taki zdrowy, taki silny strażak. Zawsze ćwiczył na siłowni. Więc od razu pomyślałam, no cóż, będzie dobrze, wszystko będzie w porządku.
So I automatically thought, oh, well, this is gonna be fine. Nothing's gonna be wrong here at all. Phew, we dodged this one because we had known a lot about firefighter cancer.
Chcieliśmy tego uniknąć, bo słyszeliśmy już dużo o nowotworach u strażaków.
All of a sudden, the doctor says, yep, it's cancer.
Nagle lekarz mówi, tak, to rak.
I screamed and literally fell down into a chair.
Krzyknęłam i dosłownie upadłam na krzesło.
But it destroyed him, knowing that he wasn't coming back.
To go dobiło, ta świadomość, że nie wróci już do służby.
As he began to slip further and further away from me, I just had to find out why, how this happens to somebody so healthy.
Zaczął oddalać się ode mnie coraz bardziej. Próbowałam dowiedzieć się dlaczego. Jak to się mogło przytrafić komuś tak zdrowemu?
There's a dialogue that has been promulgated for over twenty years that firefighter cancer is only from toxic smoke or, or from diesel exhaust.
Mówi się publicznie od ponad dwudziestu lat, że nowotwory u strażaków pochodzą tylko z toksycznego dymu lub ze spalin z silników diesla.
There was something more going on.
Miałam wrażenie, że chodzi o coś więcej i po prostu ciągle słyszałam głos szukaj dalej, szukaj dalej.
And I just kept hearing, you know, keep looking, keep looking. The rabbit hole began after finding the gear degrading in the groin area of Paul's own turnout gear.
Studnia bez dna pojawiła się przede mną, gdy zobaczyliśmy ubytki w ubraniu Paula w okolicach pachwin spodni ubrania specjalnego.
I started really reaching out to anybody that might know, scientists, firefighters, why was the gear degrading?
Zaczęłam naprawdę docierać do każdego, kto może coś wyjaśnić. Naukowcy, strażacy. Dlaczego spodnie ulegały degradacji?
And P F A S wasn't even on our mind at that time.
O P F A S w tym czasie nawet nie myślałam, ale zaczęłam łączyć jedno i drugie.
But I began to put two and two together, how this could happen.
Jak to się mogło stać?
The, the gear could degrade and, you know, make my husband and other firefighters susceptible to these toxins.
Ubranie miało ubytki, narażając mojego męża i innych strażaków jako bardziej podatnych na toksyny.
And one day, out of the clear blue, I got a phone call and didn't recognize the number.
I pewnego dnia dostałam telefon z nieznanego numeru.
And she said, I'm calling you today because I got a call from a New Hampshire fire chief.
Kobieta w słuchawce powiedziała: dzwonię, ponieważ dostałam telefon z New Hampshire od szefa straży pożarnej.
He has thirteen firefighters with cancer.
Ma trzynastu strażaków chorych na raka. A ja na to, no cóż, nie dziwi mnie to.
And I said, well, that does not surprise me.
Następnie zapytała, czy tkanina zawiera P F O A lub P F O S?
She then asked, does the fabric contain P F O A or P F O S?
A ja nigdy o tym nie słyszałam, było mi to obce.
And I had never heard of these things. They were foreign to me. Went right onto the computer, and it took minutes to find that in Europe, European Chemical Agency had already begun transitioning to Non P F O A P P E.
Podeszłam od razu do komputera i wystarczyło kilka minut, aby się dowiedzieć, że w Europie Europejska Agencja Chemikaliów już rozpoczęła przejście na ochrony bez P F O A. Wtedy pomyślałam, cóż, ich ubrania mają w sobie te substancje.
Then I said, well, then their gear has this stuff in it.
Zaczęłam wysyłać wiadomości do ludzi.
I started messaging people, do you think our gear has this stuff?
Myślisz, że nasze ubrania mają takie związki?
This is a known carcinogen.
Jest to znany czynnik rakotwórczy.
Rob was probably the fifth or sixth attorney that I reached out to.
Rob był prawdopodobnie piątym lub szóstym adwokatem, do którego się zwróciłam.
I think I emailed him maybe a hundred and sixty times.
Myślę, że pisałam do niego ze sto sześćdziesiąt razy.
The lawyer who became DuPont's worst nightmare.
Prawnik, który stał się najgorszym koszmarem DuPont.
DuPont's worst nightmare, and that's Rob Bilott.
Najgorszy koszmar DuPont, czyli Rob Bilott.
These chemicals don't respect political boundaries.
Te chemikalia nie uznają granic politycznych.
We had been fighting back and forth with DuPont about what their documents were showing.
Walczyliśmy z firmą DuPont o to, co mówiły ich dokumenty.
We had found documents, all of their own studies that were showing all of these toxic effects in animals, including cancer.
Znaleźliśmy dokumenty, wszystko ich własne badania, które wykazały toksyczne skutki u zwierząt, w tym nowotwory. Nie dość, że przeprowadzili badania nad rakiem już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, które dowiodły guzów jąder u szczurów.
Not only had there been the cancer study I mentioned in the nineteen eighties that found testicular tumors in rats, there had been a second study on cancer and found not only testicular tumors, but liver and pancreatic tumors.
Przeprowadzono też drugie badanie nad rakiem, które dowiodło nie tylko raka jąder, ale też wątroby i trzustki. A sam DuPont sklasyfikował substancję chemiczną jako potwierdzony czynnik rakotwórczy dla zwierząt.
And DuPont itself classified the chemical as a confirmed animal carcinogen. So it was toxic, persistent, and bioaccumulative.
Więc był to związek toksyczny, trwały i bioakumulatywny. Książka Roba Bilota, Exposure.
In Rob Bilot's book, Exposure, they knew that P F O A could permeate all protective materials eventually, so all gloves had to be disposed after use.
Wiedzieli, że P F O A może przenikać przez wszystkie materiały ochronne, więc trzeba było utylizować wszystkie rękawiczki, które miały kontakt z substancją. Pracownicy narażeni na wdychanie substancji zostali poinstruowani, że mają nosić ochronę dróg oddechowych i maski ochronne.
Workers with inhalation exposure were advised to wear respirators and protective masks. I had reached out to the corporations and I couldn't get an answer from them if our gear had this material in it.
Skontaktowałam się z korporacjami i nie mogłam uzyskać od nich odpowiedzi, czy nasze ubrania zawierają te substancje.
And they said if it was in it, it would only be trace amounts and it would be there as a byproduct of manufacturing.
Mówili, jeśli te związki są obecne, to tylko w śladowych ilościach i trafiają tam jako produkt uboczny produkcji. Nie mogłam znaleźć jakiejkolwiek informacji tutaj w Ameryce, która by potwierdziła, że te chemikalia były w naszych ubraniach.
But I couldn't find anything here in America that said that those chemicals were in our gear.
Jeśli jakiś temat ma coś wspólnego ze strażą pożarną, to jest duża szansa, że przeczytacie o nim na stronach pożarniczych.
Anything that has anything to do with the fire service, you're gonna see it on the fire service media sites.
Jedną z takich stron była Station Tribe.
One of those was Station Pride.
Zapytałam redaktora, Johna Meyera, czy mógłby opublikować artykuł, który napisałam, aby opowiedzieć naszą historię o tym, co znaleźliśmy.
I had asked the editor, John Marr, if he would publish an article that I had written to help tell our story about what we were finding, and he titled it, The Real Cancer in Your Gear.
John zatytułował artykuł Prawdziwy rak w twoim sprzęcie.
It went viral.
Stał się wiralem. Został udostępniony tysiące razy, ale nikt nie chciał tego komentować, bo wszyscy byli po prostu zszokowani.
We saw it shared thousands and thousands of times, but nobody would comment because they were just shocked.
Myślę, że mówili, to jakaś bzdura.
I think they were saying, this is really bullshit. We were getting so much pushback from my accusations from the fire community.
Dostawaliśmy duży opór wobec naszych oskarżeń od społeczności strażackiej. Pomyślałam wtedy, przekonam się sama.
I said, I'm gonna find out myself.
Zapytałam w mediach społecznościowych, czy ktoś ma nowe, nigdy nie noszone ubranie specjalne, które mogę kupić?
I asked on social media, does anyone have new, never worn turnout gear that I could buy?
Mieliśmy znajomych naukowców i doradzili mi, aby porozmawiać z Grahamem Peasley.
We had our own scientists, and they advised me to speak to Graham Peasley.
I got an email from Diane Cotter.
Dostałem e-mail od Diane Cotter. Nagle żona strażaka pisze do mnie i podejrzewa, że P F A S jest obecny w ubraniach specjalnych.
Here's the spouse of a firefighter who writes me and says she thinks P F A S is being used in their gear.
To był pierwszy raz, kiedy o tym usłyszałem.
And it's the first I'd heard of it. And I said, can you send me a sample of the gear?
Odpowiedziałem, czy możesz wysłać mi próbkę ubrania?
I'd be happy to test it and see if there's P F A S in it.
Chętnie to sprawdzę i zobaczę, czy jest tam P F A S.
This is the actual coat where samples were taken and sent to Doctor Peasley.
To jest kurtka, z której pobrano próbki wysłane do doktora Peasley.
So he told me how to prepare The samples, which I did, and some time went by.
Doktor powiedział mi, jak przygotować próbki, co też zrobiłam. Wysłała mi pięć anonimowych kawałków tkaniny.
He sent me five anonymized pieces of fabric.
Odnalazłem w tych tkaninach jedne z największych poziomów fluoru, jaki kiedykolwiek widziałem.
I saw some of the largest levels of fluorine I'd ever seen in this textile.
Następnie odpowiedział mi w e-mailu: tak, ubrania zawierają te chemikalia i mają je w oszałamiających ilościach.
He then replied in email to me that yes, the gear did have these chemicals and uh, it had it in staggering amounts.
Dodał: o nie, w tych tekstyliach jest znacznie więcej niż śladowe ilości.
And he said, oh no, there's, there's much more than trace amounts in, in these textiles. Graham said, you may want to do a larger study.
Graham powiedział, powinnaś zrobić większe badania.
What we needed was gear and money.
Potrzebowaliśmy do tego ubrań i pieniędzy. Słyszałam kiedyś o fundacji Last Call imienia strażaka Michaela Kennedy'ego.
I had heard about Last Call Foundation honoring firefighter Michael Kennedy. I thought if I reach out to Kathy and tell her about this, maybe she'll help.
Pomyślałam, że jeśli wyciągnę rękę do Kathy i powiem jej o tym, to może pomoże. Wierzono przez bardzo długi czas, że problemy z sercem były głównym zabójcą strażaków.
It was believed for a very long time that cardiac issues were the main killer of firefighters. But over a period, it became clear that cancer had overtaken that.
Ale z biegiem czasu stało się jasne, że rak je wyprzedził.
Diane Cotter approached me.
Zgłosiła się do mnie Diane Cotter.
She explained to me what had happened to Paul and why she believed that fluorinated chemicals had played a, a large role in that.
Wyjaśniła mi, co się stało z Paulem i dlaczego wierzyła, że fluorowane chemikalia odegrały w tym dużą rolę. I wiesz, zastanawiałam się.
And, you know, I mulled it over, took it to my board, and they all said the same thing.
Przedstawiłam to zarządowi i wszyscy mówili to samo. Wiesz co?
You know what?
Jeśli to możliwe, powinniśmy się temu przyjrzeć.
If it's possible, we should be looking into it.
Our underground operation achieved what the fire service institutions had never been able to do.
Nasze oddolne działania osiągnęły to, czego instytucje Straży Pożarnej nigdy nie były w stanie zrobić. To zawsze jest przedstawiane jako pewnik, że dostaniesz raka.
It's always passed off as a given. You know, you're gonna get cancer.
Strażacy to akceptują.
Um, people accept it.
To tutaj spędziłem większość mojej kariery, w centrum miasta, dywizja centralna.
This is where I spent most of my career downtown here, the Central Division. The flags are half-staff now in memory of the six killed in the warehouse fire.
Teraz flagi są w połowie masztu, ku pamięci szóstki strażaków, którzy zginęli w pożarze magazynu. Paul, żyjesz teraz w prawdziwym świecie? Tak. To jest reality show Prawdziwy Świat z Paulem Cotterem.
Yeah, I was forced to retire.
Tak. Zostałem zmuszony do przejścia na emeryturę. To nie było, to nie było to, czego chciałem.
It wasn't, it wasn't what I wanted.
To nie było to, na co liczyłem.
It wasn't what I was hoping for.
Widzisz, nawet nie wiem, jak się tu teraz dostać. Pracowałem z tymi wszystkimi facetami od tego momentu w dół.
As far as the risks, you're, you're told that the smoke is toxic.
Jeśli chodzi o ryzyko, mówią ci, że dym jest toksyczny.
So the, the, the risks they tell you are from the smoke, the products of combustion, all the dangerous chemicals that are given off.
Całe ryzyko, o którym ci mówią, pochodzi z dymu, z produktów spalania. Wszystkie niebezpieczne chemikalia, które są wydzielane. Tak nam powiedziano.
That's what we're told.
Our furniture, our furnishings, all of them are treated with chemicals.
Nasze meble, nasze wyposażenie, wszystkie są produkowane z udziałem chemikaliów.
The reality is whenever those chemicals are exposed to, to fire, they off-gas carcinogens.
Rzeczywistość jest taka, że ilekroć te chemikalia są narażone na działanie ognia, odgazowują jako związki rakotwórcze.
nineteen out of thirty-one firefighters that worked in this house have been diagnosed with cancer.
U dziewiętnastu z trzydziestu jeden strażaków, którzy pracowali w tej strażnicy, zdiagnozowano raka.
When I was home recovering from my surgery, I got a call one day, and it was a brother firefighter who had just been diagnosed with prostate cancer.
Kiedy byłem w domu na rekonwalescencji po operacji, pewnego dnia dostałem telefon. I był to strażak, który właśnie został zdiagnozowany na raka prostaty.
And he asked me, what do I do?
Zapytał mnie, co mam zrobić.
And I explained to him, uh, the process and what happens.
Wyjaśniłem mu proces i to, co się potem dzieje.
And <clears throat> about a month later, I got a second call.
Około miesiąc później dostałem drugi telefon. Są tu dwie kolumny i przeszło już do następnej strony.
And there are two columns here, and it goes on to the next page.
Na mojej liście są czterdzieści cztery nazwiska.
And I have forty-four names so far on my list from two thousand fifteen on.
Od dwa tysiące piętnastego roku nadal otrzymuję telefony do dnia dzisiejszego od kolegów strażaków ze zdiagnozowanym rakiem, zastanawiających się, co robić dalej.
And I continue to get calls to this day. Uh, brother firefighters diagnosed with cancer, wondering what to do next. I think it's, it's important to highlight the type of cancer, lots of kidneys, lots of bladder, also testicular.
Myślę, że ważne jest, aby podkreślać konkretny rodzaj raka. Dużo nowotworów nerek, dużo nowotworów pęcherza, także jąder. Z badań na zwierzętach wiemy, że to są wiodące nowotwory z P F A S.
And we know in animal studies that, uh, those are the leading cancers from P F A S.
Byłam przerażona, gdy nieco ponad miesiąc od rozpoczęcia badań, które miały trwać ponad rok, początkowo osiemnaście miesięcy, zadzwonił do nas i powiedział:
But I was horrified when slightly more than a month into the research that was supposed to take more than a year, I believe it was initially set for eighteen months, he called us and said, we need to stop the study.
musimy przerwać badanie, musimy powiedzieć strażakom.
We need to tell firefighters.
To, co zrobiła Diane, wymagało dużo osobistej odwagi, ponieważ można ją było wygnać śmiechem z sali.
What Diane did took a lot of personal bravery because she could be laughed out of the room, and she was several times when she tried to tell this to people.
I kilka razy tak było, gdy próbowała powiedzieć to ludziom.
I was being contacted by firefighters who wanted to know what I knew.
Kontaktowali się ze mną strażacy, którzy chcieli dowiedzieć się, co wiem. Jednym z nich był Jason Burns, a Jason właśnie został przewodniczącym związku w Fall Rivers.
One of those was Jason Burns, and Jason had just become president of Fall Rivers.
When fire broke out at this Fall River apartment complex, firefighter Jason Burns wasn't at work.
Kiedy wybuchł pożar kompleksu apartamentów Fall River, strażak Jason Burns nie był na służbie.
In my profession, I'm supposed to take care of other people.
W moim zawodzie mam dbać o innych ludzi.
I do take care of other people.
Burns says more than one hundred firefighters were at this scene over the course of two days.
Dbam o innych ludzi. Burns mówi, że w przeciągu dwóch dni na miejscu zdarzenia było ponad stu strażaków.
We're not always good at taking care of each other.
Nie zawsze jesteśmy dobrzy w dbaniu o siebie.
And now we're starting to see firefighters who are getting diagnosed with cancer in their twenties, in their thirties, in their forties.
A teraz zaczynamy dostrzegać strażaków, którzy są diagnozowani na raka w wieku dwudziestu kilku lat oraz lat trzydziestu i czterdziestu.
I'm telling you, as a young, pretty involved union president, I went to these educational seminars, I went to these symposiums, I went to every state meeting, I paid attention to what was going on.
Mówię wam to jako młody, dość zaangażowany przewodniczący związku. Chodziłem na te seminaria edukacyjne, chodziłem na te sympozja, chodziłem na każde spotkanie państwowe.
Gear was never brought up.
The manufacturers have taken it upon themselves to produce their own science, and that study said that there was not enough uh, P F A S in firefighter turnout gear to be
Interesowało mnie to, co się dzieje, ale nigdy nie mówiono o ubraniach specjalnych. Producenci wzięli na siebie przeprowadzanie własnych badań, które miały dowieść, że nie ma P F A S w sioi strażaków, że nie ma się o co martwić.
Lion nie używa P F O A ani P F O S w naszych ubraniach specjalnych, ani żadnych innych środkach ochrony. I A F F dokonał przeglądu literatury i stwierdził, jest to mało prawdopodobne, aby P F O A były obecne w środkach ochrony w znaczących stężeniach. Kiedy Schaitberger był przewodniczącym I A F F, wystosował oświadczenie, w którym zaprzeczył, aby były jakiekolwiek podstawy do stwierdzenia, że P F A S znajdujący się w ubraniach specjalnych jest obecny w znacznych ilościach i niebezpieczny. I była debata na temat tego, czy te substancje stanowią prawdziwe zagrożenie dla zdrowia, czy nie. I prawdę mówiąc, był to wysiłek Diane Cotter i wielu innych ludzi, którzy wstali i podjęli tę walkę. I to właśnie badanie zostało przedstawione Straży Pożarnej. Wszystko to, raz jeszcze, jest robione dla naszych członków, którzy żyją. Nie chcę dramatyzować, ale oni umierają i umierają coraz młodsi, od nowotworów. Jej szczera walka, której przyklaskuję, była zagrożeniem dla niektórych interesów, a w szczególności interesów korporacyjnych, które prawdopodobnie mają tutaj dużą rolę. Sympozjum onkologiczne było sponsorowane przez te firmy, które są odpowiedzialne za dostarczenie produktu, który powoduje choroby naszych członków. Chciałbym zacząć od przede wszystkim podziękowania naszym sponsorom. Cóż, TenCate, W L Gore, Globe, M S A, DuPont. Naprawdę, naprawdę usiedli do stołu. Proszę, podziękujmy wszystkim naszym sponsorom za nasz pierwszy szczyt nowotworowy. Powiem szczerze, że źle mi z tym, że musiała przejść to wszystko, przez co przeszła. Musieliśmy przejść wiele trudów, aby pomóc strażakom zrozumieć, że badanie Grahama Peasley jest badaniem recenzowanym, bez konfliktu interesów. Musieliśmy sprawdzić, jakie chemikalia były tam obecne. P F A S w powłoce ubrania ma na celu utrzymanie wodoodporności. Utrzymanie suchości jest niezbędne, ale nie musisz używać P F A S, aby ją zachować. Firmy upierały się, że go nie używają, mimo że było całkiem łatwo udowodnić, że to robiły. Robimy nasze badania za darmo, ale następnie wysyłamy próbki do komercyjnego laboratorium, które pozwala nam uzyskać wysokiej jakości dane i pokazuje, które konkretne P F A S wykryto. Do napisania opublikowanego artykułu wykorzystaliśmy kombinację obu wspominanych badań. Nadal nikt nie potwierdził tych badań w innej publikacji, a my nie chcemy być jedynymi, którzy to publikują. Tutaj doktor Peasley stwierdził, że jest wystarczająca ilość P F A S w dziesięcioletnim ubraniu specjalnym, aby nadal spełniać wymagania N F P A. Dowiedzieliśmy się też o nowym materiale, do którego używają P F B S. Widzisz tę wartość tutaj? Wygląda niemal jak literówka, prawda? To jedna z naszych próbek tkaniny.
Tak się składa, że jest to TenCate, a to, co tu zobaczycie, to zewnętrzna warstwa ubrania.
Samples. This happens to be TenCate. And what you'll see here is the outer shell material, but keep in mind that we know that they're treated in the amounts that Graham has told us, which are staggering.
Wiemy, że tkaniny są nasączane tymi chemikaliami w ilościach, które Graham określił jako oszałamiające, więc musimy teraz się oczyścić.
So we'll care for ourselves afterwards.
Jedną z pierwszych rzeczy, które chcieliśmy zrobić, to wstać i powiedzieć związkom: słuchajcie, przede wszystkim zdrowie i bezpieczeństwo naszych
One of the first things, obviously, we wanted our union to stand up and say, listen, health and safety first of our members.
We got a problem on our hands.
członków. Mamy problem, który dotyczy całego kraju.
It's going on around the entire country.
Strażacy chorują na nowotwory w tempie, którego wcześniej nie widzieliśmy.
Firefighters are, are dealing with cancer at rates that we've never seen.
Widziałem zbyt wiele wdów i widziałem zbyt wiele dzieci bez ojców.
I've looked at too many widows, looked at too many fatherless children.
Mam dość.
I've had enough.
Jestem gotów walczyć.
I'm willing to fight.
Nie zamierzam dalej tolerować tego, że ten wieczny rakotwórczy związek pozostaje w moim ubraniu tylko dlatego, że ktoś na tym zarabia.
I'm not gonna tolerate, you know, this, this carcinogen in my gear forever just because it's not profits over people.
Zwalczymy to.
We will prevail.
Dziękujemy za to, co robisz.
Thank you for being a champion that you've been.
Nie chowasz się w obliczu przeciwności losu, a mówienie prawdy wobec władzy nie jest łatwe.
You don't cower in the face of adversity. And speaking truth to power isn't free. For many years, we thought our cancer was driven by the smoke, off gases from burning combustibles, building debris.
Od wielu lat myśleliśmy, że nasz rak jest powodowany przez dym ze spalania materiałów palnych i budynków. Myśleliśmy, że to powód naszej choroby.
We thought that's what was making us sick.
Teraz wiemy, że nasze ubrania są częścią tego problemu.
Now, we know our own gear is part of that problem.
Rzecz, która miała zapewnić nam bezpieczeństwo, zabiera nam życie.
The very thing that's supposed to be keeping us safe is costing us our lives. We would not know that were it not for the firefighter's hero, Diane Cotter.
Nie bylibyśmy tego świadomi, gdyby nie bohater strażaków Diane Cotter.
As your protectors in society, firefighters need better protective equipment than that which makes us sick.
Jako wasi obrońcy w społeczeństwie, strażacy potrzebują lepszej ochrony, innej niż ta, która sprawia, że chorujemy. Problemem jest to, że taka ochrona obecnie nie istnieje.
The problem we have is that gear doesn't currently exist.
Na rynku nie ma ubrań całkowicie wolnych od P F A S, a my walczymy, aby to zmienić.
There's no fully P F A S-free option on the market, and we're fighting to change that.
Ale to nie tylko ubrania specjalne.
But it's not just bunker gear. As we all know, P F A S is found all throughout society, and most disgustingly, in the drinking water
Jak wszyscy wiemy, P F A S występuje w całym środowisku i najgorsze, że nawet w wodzie pitnej, którą wszyscy konsumujemy, w tym nasze dzieci.
that we all consume, including our children. The oath we took was to protect all of you.
Przysięgaliśmy chronić was wszystkich, więc nasza walka o siebie to ratowanie życia was wszystkich.
And our fight is to save the lives of everybody. My son was diagnosed at four years old.
Mój syn został zdiagnozowany w wieku czterech lat. Lekarze powiedzieli mi, że ma guza wewnątrz jego małego ciała wielkości arbuza.
The doctors told me that he had a tumor inside his little body that was the size of a watermelon. And thank God for the talented doctors and nurses.
I dzięki Bogu i utalentowanym lekarzom i pielęgniarkom jest teraz zdrowym trzynastolatkiem, ale nikt nie powinien przez to przechodzić.
He's a healthy thirteen-year-old right now. But nobody should have to go through that. We owe it to ourselves to be able to look in the mirror, rest our head on a pillow at night, knowing that we are gonna stand Up to fight for this change.
Jesteśmy to sami sobie winni, aby móc spojrzeć w lustro, położyć głowę na poduszce, zasypiając ze świadomością, że wstaniemy rano i będziemy walczyć o zmianę.
We're working with the federal government to get funding to replace all of it.
Współpracujemy z rządem federalnym, aby uzyskać fundusze na zastąpienie wszystkich tych substancji.
P F A S, the so-called forever chemicals that for years have been in your gear, your equipment, and the suppression agents that you depend on to do your job.
P F A S, tak zwane wieczne chemikalia, są od lat w waszym ubraniu, środkach ochrony i środkach gaśniczych, których używacie, aby wykonywać swoją pracę.
I'm determined, I'm absolutely determined to make sure you have the gear that protects you without making you or your family sick.
Jestem zdeterminowany, absolutnie zdeterminowany, aby zapewnić ubrania, które będą was chronić, nie narażając jednocześnie was lub waszej rodziny.
Cancer is the leading killer of firefighters. Toxic substances you've been exposed to as part of your job are almost certainly, certainly connected to those cancer diagnoses.
Rak jest wiodącym zabójcą strażaków. Substancje toksyczne, z którymi zetknęliście się w pracy, są niemal na pewno, na pewno połączone z tymi nowotworami.
We're gonna have a bunch of academics here that will try to relate what you live in to what we see in the lab, and it's hard to do.
Będziemy mieć grupę naukowców, którzy spróbują odnieść to, z czym się stykacie, do tego, co widzimy w laboratorium. Nie jest łatwo to zrobić, ale myślę, że jest to ważne, bo można to zrozumieć.
Um, but I think it's important because you can understand this. Look at all the self-taught people in this room that understand what the hazards of P F A S are.
Spójrzcie na wszystkich na tej sali, wszystkich, którzy rozumieją, jakie są zagrożenia związane z P F A S.
From nineteen sixty-two, there are internal documents showing some concerns with health effects in the population.
Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku istnieją dokumenty korporacyjne wykazujące podejrzenia o skutki zdrowotne P F A S w populacji.
There's lots of evidence now that uh, industry knew a lot sooner than nineteen ninety-eight, but they are all, all, and I have to state this, are environmentally persistent.
Obecnie istnieje wiele dowodów na to, że przemysł wiedział o tym dużo wcześniej niż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Wszystkie, chcę to podkreślić, wszystkie pozostają na stałe w środowisku.
They're all products of industrial synthesis. And in fact, they are released into into the air, into the water, and they get into all of us as well.
Wszystkie są produktami syntezy przemysłowej i tak naprawdę są uwalniane w powietrze, do wody i dostają się w ten sposób do nas wszystkich.
You know, every one of us in this room has P F A S in our body.
Każdy z nas w tej sali ma P F A S w swoim ciele.
Some of the, I think, most important studies where we're looking at the non-cancer effect is what are the impacts of P F A S on neurodevelopment.
Niektóre z najważniejszych badań, jakie teraz prowadzimy, w których rozpatrujemy nierakotwórcze skutki wpływu P F A S na zdrowie, to wpływ P F A S na neurorozwój.
What's happening to the brains of our children?
Co się dzieje z mózgami naszych dzieci?
I'm angry.
Jestem zły. Sześć tygodni po objęciu prezesury w związku zawodowym żegnałem mojego przyjaciela z dzieciństwa.
Six weeks after I took office as president of Local thirteen fourteen, I was burying a childhood friend of mine. That was cancer.
To był rak. To był Paul Chippendale.
That was Paul Chippendale.
Nie wiedzieliśmy, co o tym myśleć.
We didn't know what to think of it.
To nas wszystkich zasmuciło, ale jakoś sobie z tym poradziliśmy.
It made us all sad, uh, and we dealt with it. Almost took it as a one-off, and I'm not taking away from the loss of Paul.
Niemal uznaliśmy to za jednorazowy przypadek.
It was a tremendous loss for our department.
I nie chcę nic odejmować śmierci Paula. To była ogromna strata dla naszego departamentu.
Two years later, I was burying Adam Franco, thirty-two years old, brain cancer.
Dwa lata później żegnałem Adama Franco, trzydzieści dwa lata, rak mózgu. Miał syna.
He had a son, I think was one, maybe just under one.
Myślę, że miał roczek, może nieco mniej. I coś we mnie zaskoczyło.
And something clicked up here. I told you before, the job of a president is to protect his membership.
Mówiłem wam wcześniej, że zadaniem szefa związków jest ochrona jego członków.
It's not to respond to problems, right?
Nie chodzi o reagowanie na problemy, prawda?
You gotta be ahead of the problems. You gotta protect them.
Musisz wyprzedzać problemy, musisz ich chronić, musisz ich przed nimi ochronić.
You gotta save them from that. The answer that I found
Odpowiedź, którą znalazłem, nigdy nie powinna się potoczyć takim torem.
never should have happened this way. But I had a fire wife on social media yelling, you know, it was all caps, that's yelling, right?
Dotarła do mnie w mediach społecznościowych. Żona strażaka krzyczała do nas, krzyczała do nas, błagając, żeby ktoś jej wysłuchał.
For pleading for someone to listen to her.
To była Diane Cotter.
That was Diane Cotter.
She said, you gotta look at your gear.
Powiedziała, musicie przyjrzeć się waszym ubraniom specjalnym.
Little did I know, little did we know, little did the fire service know that our personal protective equipment was saturated with P F A S.
Nie miałem pojęcia. My nie mieliśmy pojęcia. Straż pożarna nie miała pojęcia, że nasze środki ochrony osobistej są nasycone P F A S.
I'm being told that
Mówi się nam, że ludzie w laboratoriach nie mogą dotykać ubrań strażackich, jeśli nie są wyposażeni w specjalną ochronę.
people in labs, labs are not allowed to touch my gear unless they are appropriately protected.
Teraz połączcie kropki. Mamy trzydziestosiedmioletniego dzieciaka, który nie żyje.
Now connect the dots. I got a thirty-seven-year-old kid that's dead.
Mamy trzydziestodwuletniego dzieciaka, który nie żyje.
I got a thirty-two-year-old kid that's dead.
Liczni strażacy umierają.
Numerous firefighters are dying out there. I'm telling you right now, the cancer epidemic is running through the fire service, whether you know it or not.
Mówię wam, w tej chwili trwa epidemia raka w straży pożarnej. Nie wiem, czy wiecie, ale od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące dziewiętnastego roku, mogę się mylić o rok, sześćdziesiąt sześć procent zgonów w służbie spowodowanych było nowotworami.
From two thousand two to two thousand nineteen, I might be off a year either way, sixty-six percent of line of duty deaths are occupational cancer.
Nikt mnie nie ostrzegał.
I didn't get a warning.
Nie dostałem etykiety ostrzegawczej, nie dostałem porady, nie dostałem biuletynu bezpieczeństwa.
I didn't get a warning label. I didn't get an advisory. I didn't get a safety bulletin.
Nic nie dostałem.
I didn't get anything. I put my kids in, in my coat,
Ubierałem swoje dzieci w kurtkę strażacką. Robiłem im zdjęcia. To było urocze.
took a picture. It's cute. Do you think I would have done that if I had an advisory?
Czy uważacie, żebym to zrobił, gdyby ktoś mnie ostrzegł?
Do you think I would have done that if I would have known that people in labs, scientists who work with my equipment, you think I would have done that if I had known that they won't even touch it?
Myślicie, żebym to zrobił, gdybym wiedział, że ludzie w laboratoriach, którzy pracują z moimi ubraniami... Myślicie, żebym to zrobił, gdybym wiedział, że naukowcom nie wolno go nawet dotykać?
My God, no.
Mój Boże, nie! Pomyślcie o szkodach, które zostały wyrządzone.
Think of the damage that was done.
To mnie przeraża.
It horrifies me.
Doceniam to. Rób dalej to, co robisz.
Thank you. I appreciate it. Keep doing what you're doing.
Sprawiasz, że moi ludzie są o wiele bardziej bezpieczniejsi.
You're making my firefighters' lives a lot safer. I appreciate it.
Doceniam to.
Thank you.
Dziękuję. Cześć wszystkim.
Hey everybody, uh, I'm Mark Ruffalo, and I've been involved in a movie called Dark Waters.
Jestem Mark Ruffalo i grałem w filmie zatytułowanym Mroczne wody, który opowiada historię prawnika, który odkrył, w jaki sposób te chemikalia zostają wprowadzone do środowiska i jak wszyscy jesteśmy nieświadomie zatruwani przez nie.
It tells a story of a lawyer who uncovers how these chemicals were put into the environment and how we have all been unwittingly poisoned by them. Now, your equipment, um, your protective wear is also awash in these forever chemicals, both on the outside and the inside, because of their, um, their water-repellent qualities.
Twój ekwipunek i odzież ochronna są również nasączone tymi wiecznymi chemikaliami, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz, z powodu ich właściwości odpychających wodę.
These chemicals, um, enter our bodies very easily through our skin, through our drinking, through the air.
Te substancje chemiczne dostają się do naszych ciał bardzo łatwo, przez naszą skórę, przez pokarm, przez powietrze.
And it's not fair that you are literally encapsulated in these chemicals every single day, every moment you do your job.
I to nie jest w porządku, że jesteś dosłownie zamknięty w tych chemikaliach każdego dnia, w każdej chwili wykonywania swojej pracy.
And so there's a movement to bring safety to the people who bring us safety, you.
Jest więc inicjatywa, aby zapewnić bezpieczeństwo ludziom, którzy zapewniają nam bezpieczeństwo, wam.
And so I would ask you to open your hearts and your minds to what this film is, is trying to tell you.
Dlatego chciałbym was prosić, abyście otworzyli swoje serca i wasze umysły na to, o czym mówi ten film.
I hope that this has changed and that you are as valued, um, for you being human beings as you are for your ability to keep us safe.
Mam nadzieję, że to się zmieni i że będziecie tak samo cenieni za bycie istotami ludzkimi, jak jesteście za to, co robicie, aby zapewniać nam wszystkim bezpieczeństwo. Dziękuję.
Thank you.
Potrzebujemy cię do tej walki. Pomóż nam wyzwolić iskrę. Podejmij działanie. Ogranicz narażenie już teraz. Chroń swoich ludzi. Podziel się swoją historią. Tłumaczenie Aleksander Łukawski, Fundacja C F B T kropka P L.
We're really hoping to reduce the cancer rate in the fire service.
Naprawdę mamy nadzieję na zmniejszenie liczby nowotworów w Straży Pożarnej. To jest najważniejsze.
That is paramount. Firefighters need to be able to live past retirement age.
Strażacy muszą być w stanie żyć po osiągnięciu wieku emerytalnego. Naszym celem jest posiadanie ochron, które nie powodują raka.
Our goal is to have cancer-free P P E.
Potrzebujemy nowej technologii produkcji ubrań ochronnych, która nie narazi nas na zachorowanie.
We need a new bunker gear technology that will protect us without getting us sick.
Wear the gear to a fire.
Zakładajcie ubrania tylko do akcji.
Do not wear the gear around the firehouse.
Nigdy nie noście ubrań specjalnych w remizie. Nie noście ich z żadnego innego powodu.
Don't wear them for any other reason. For God's sakes, keep your kids away from it.
I na litość boską, trzymajcie swoje dzieci z dala od tego ubrania.
If we educate people about what could be changed, then people do it, uh, for the most part.
Jeśli wyedukujemy ludzi o tym, co trzeba zmienić, to oni w większości to zmienią.
Um, then legislation, and this is, this is a really important one.
Najważniejsza jest legislacja prawna.
We gotta rely on our allies in, in government.
Musimy polegać na naszych sojusznikach w rządzie. Musimy upewnić się, że P F A S nie będzie obecny w naszych ubraniach.
We need to make sure P F A S is out of our gear. We need to make sure that it's not anywhere, right?
Musimy się upewnić, że nigdzie go nie ma.
The whole planet now has these chemicals in their blood.
Na całej planecie ludzie mają te substancje chemiczne we krwi.
We shouldn't have to do what we did for the community in West Virginia and Ohio, dealing with one of those chemicals, P F O A.
Nie powinniśmy być zmuszeni do robienia tego, co robiliśmy w Virginii Zachodniej czy Ohio, walcząc z jedną z tych substancji, z P F O A.
Now that we know that we're exposed to all of these other P F A S chemicals, we should, there should be a way to make sure that the companies that continue to manufacture these, knowing they will get out into our environment, they will get into our drinking water, they will get into us.
Teraz, gdy wiemy, że jesteśmy narażeni na te wszystkie chemikalia z grupy P F A S, powinniśmy, Powinien być na to sposób, aby upewnić się, że firmy, które kontynuują ich produkcję, wiedząc, że wydostaną się do naszego środowiska, dostaną się do naszej wody pitnej, dostaną się do nas, powinni zapłacić.
They should have to pay.
Trust me, the corporations that have shareholder value, they would love nothing more than for you to curl up and die.
Uwierzcie mi, korporacji i ich akcjonariuszy nic nie ucieszyłoby bardziej, niż gdybyś się zwinął w kłębek i umarł.
And we're certainly not gonna do that.
A my na pewno tego nie zrobimy. I pamiętaj, razem zwyciężymy. Czytała Agnieszka Postrzygacz.